Moc strasznej tematyki. Hmm, może nawiązując do jakiegoś horroru. Tak, ale nie do końca. Tak więc zapraszam Was na prezentację moca z Pana Tadeusza. Dokładnie tak, ale spokojnie, zaraz go sobie troszeczkę przebudujemy w tak zwanym międzyczasie, między nagraniami i no wtedy dokładnie się przyjrzymy całej tej konstrukcji. No ale na razie tak stwierdziłem, że mimo wszystko wam to pokażę. Geneza powstania tego moca jest, cóż, można powiedzieć, że całkiem interesująca, ponieważ jest to moc na polski, na dodatkową ocenę z polskiego, ponieważ moje oceny są takie, no, no cóż, mam trójkę plus jak na razie, średnią ocenę z polskiego, więc to tak średnio bym powiedział. Dlatego no, to powiedzmy pozwoli mi może dostać czwórkę na koniec roku. Miejmy nadzieję, że to może mi pomóc. Ym, no i co? Mi osobiście podoba się tutaj ta oto scenka, kiedy to Jacek Soplica ratuje Gerwazego. No to przedstawia się tą końcową scenę z książki. Jedną z końcowych oczywiście, bo to nie była taka ostatnia, ostatnia. No i podoba po prostu mi się ta scena. Uważam, że te figurki są całkiem fajnie ustawione. Tutaj widzimy strzelających w Gerwazego oraz Jacka Soplicę żołnierzy, Rosjanów, którzy widać są dosyć wściekli. Wątpię, że ktokolwiek z was o to dbał, ale ja mam takie niewielkie nawiązanie, mianowicie jeden z nich, z tych Rosjan trzyma yy, butelkę po jakimś alkoholu, no możemy pisać w komentarzach, jeżeli wiecie, o co chodzi. Skoro o nawiązaniach mowa, tutaj mamy takie oto grzyby, które oczywiście nawiązują do jednego z wątków obyczajowych e, właśnie w Panu Tadeuszu, jednego z głównych tak naprawdę. No więc zobaczcie, jaki, jaki ten mój kanał jest tutaj e, naukowy, to może złe słowo, ale ile tego mojego kanału możecie się dowiedzieć przydatnych rzeczy. No bo takie informacje z pewnością się przydadzą na egzaminie ósmoklasisty. Więc jeżeli ktoś nie przeczytał Pana Tadeusza, no to tutaj takie jest streszczenie. Przynajmniej w pewnym sensie. Tutaj widzimy jeszcze jednego, no ta figurka. To jest jeden z... Yy, anonim, to jest po prostu anonimowy szlachcic z szlachty Dobrzyńskich. Jak widać właśnie dosyć w brutalny sposób tutaj traktuje tego oto żołnierza. No cóż, no ale tak to było. Ale ta scena jest akurat wiekolomiczna, więc yy, nie, nie mylcie to, więc to po prostu tak musiało się stać, że ci żołnierze byli zabijani. Właśnie pewnie w taki sposób, no bo w jaki inny. Ponieważ ci tutaj Dobrzyńscy walczyli głównie bronią białą, nie, nie było ich stać na strzelby. No ale takiej konkretnej sceny no nie było.
No i na sam koniec przy omawianiu tej, tej jego części filmu, która jest poświęcona panu Tadeuszowi, no to zobaczmy sobie jeszcze krótki rzut oka na minifigurki. Rozpoznalibyście, kto jest kto? Czy może jednak, gdybym wam nie powiedział, to byście nie wiedzieli? Napiszcie w komentarzach. A ja przebiorę sobie teraz tego moca na jakąś fajniejszą tematykę.
Oh yeah.
No i co uważacie o mocy już po zmianach? Zmiany są tak naprawdę dosyć niewielkie. Przebudowa tu zajęła mi jakieś tak dwadzieścia minut, no wiecie, razem z budową tych drzew i tak dalej. No ale to wciąż tylko dwadzieścia minut. Mi osobiście podoba się teraz znacznie bardziej, właściwie zmieniłem tutaj bardzo niewiele, tylko tematykę. No ale tematyka też jednak ma znaczenie w mocach. Tak więc co się tutaj dzieje? A no zaraz w historii jest taki, że grupa kupców przechodziła w takim świecie fantasy z jednej wioski do drugiej, żeby sprzedać wiele różnych towarów. Niestety właśnie na tą grupę kupców, czy też nie wiem jak to inaczej nazwać, napadła grupa orków. Nasza niewielka drużyna była jednak na to w miarę gotowa. No jak widzicie, stawia tutaj opór. Niestety, jak widać, jeden z nich, no cóż, nie żyje. Jeden ork jednak również stracił już życie. Wszyscy pozostali walczą. Widzimy tutaj jednego krasnoluda, który walczy z takim orkiem z włócznią. To jest jeszcze jeden człowiek, który póki co walczy z jednym orkiem, no ale temu orkowi przybywa już na pomoc drugi. No i na sam koniec zatrzymamy takiego jednego krasnoluda, który widać właśnie rzuca takim niewielkim mieczem w tego orka z łukiem. No i jeszcze tutaj widzimy jednego konia, który jak widać ucieka, no bo wiadomo, przestraszył się. Na sam koniec jeszcze mamy takiego jednego małego zajączka, który ukrywa się w takich krzakach. Okej, teraz przyjrzymy się samej podstawce pod makietę. Jak widać, jest ona wykonana techniką freeform i no jest to pierwszy raz, kiedy użyłem takiej zaawansowanej techniki freeform, ale no nie jestem, a być może w ogóle pierwszy raz, kiedy użyłem tej techniki. Budowałem wcześniej moce, które nie były na takiej całkowicie kwadratowej podstawce, ale często ich boki mimo wszystko z dwóch stron były płaskie, więc nie wiem, czy to był freeform, czy jeszcze nie. Napiszcie w komentarzach, jeżeli wiecie. No ogólnie jest tutaj wiele rzeczy do poprawy w tym freeformie, na tej makiecie, ale osobiście ja jestem pomimo wszystko zadowolony z ostatecznego efektu. Okej. Szczególnie od przodu mi się podoba ten freeform, który tutaj zbudowałem. E, oczywiście też umieściłem na bokach tutaj na tym właśnie freeformie roślinność. E, nie wiem, czy jest tak często się tak robi. Chyba nie, ale ja tak zrobiłem, żeby po prostu zobaczyć, jak to będzie wyglądać. I nawet mi się to podoba. No, no i sami ocencie, czy wam się podoba ten freeform, czy tak nie bardzo.
No i oczywiście oprócz zmiany minifigurek, o czym już wspominałem, dodałem tutaj także takie dwa drzewa. Mnie osobiście one się podobają. No nie wiem, dajcie znać w komentarzach, co wy o nich sądzicie. No i na sam koniec życzę wam miłego dnia. No i do widzenia.